Witam Państwa, cebula z dymki, ta sama co zawsze plantacja, ale jesteśmy na drugim końcu pola, tu jest zdecydowanie lepsza ziemia. Zaraz Państwu pokażę, jak wyglądają rośliny. Proszę zobaczyć, cebule już niektóre łapią rozmiar pomiędzy 8 a 10, niektóre przekraczają dychę. I tak naprawdę wielkość cebuli nie ma znaczenia przy odmianie, bo jesteśmy kawałek, stoimy teraz w odmianie bonus, tam dalej jest odmiana meduza. Więc cebule, i tak samo mówi producent, są porównywalne, nie ma większego problemu. Proszę Państwa, zdrowotność bardzo dobra, są pojedyncze liście, te najstarsze ze stymfylium. Patrzyliśmy przed chwileczką, nie widać wciornastka, aczkolwiek jakieś tam uszkodzenia są. Tutaj dwa razy poszło Movento, jest zabezpieczona przed mączniakiem. Zaraz będziemy tutaj dyskutować z producentem, co dalej, ale zaczyna się robić ciepło, więc myślę, że trzeba by zabezpieczyć jakimś preparatem, który będzie zabezpieczał i przed stymfylium, i przed mączniakiem. Co prawda trochę nam ucieka już tych preparatów. Zobaczymy. Najprawdopodobniej zrobimy w tym momencie Luną Experience w dawce 0,6 litra na hektar plus siarczan magnezu plus protektor. Natomiast następny zabieg, jeżeli będzie niższa temperatura, to wtedy zrobimy Infinito albo Zorwę Gendavia, jeżeli chodzi o mączniaka rzekomego. Myślę, że jeżeli chodzi o wciornaska, tutaj już nic nie będziemy dokładać. Natomiast jeżeli chodzi o nawożenie dolistne, to z kristalonu czerwonego przechodzimy na kristalon pomarańczowy, żeby jeszcze dostarczyć roślinie więcej potasu. Zapraszam do oglądania następnych filmów z tej plantacji, jak i z innych plantacji warzyw gruntowych.